Witam Was serdecznie w kolejnym filmie na kanale. W dzisiejszym odcinku chciałbym Wam pokazać moje nowe nabytki w hodowli. Jakie to są, zaraz Wam pokażę. Ale zanim, no to jeszcze, jeżeli nie subskrybujecie, to gorąco Was do tego zachęcam oraz do zostawienia łapki w górę, jak i do komentarza. A ja dalej nie przedłużam i co? Pokazuję Wam nowe nabytki. Podejdziemy sobie do woliery. Jak widzicie, jakby to powiedzieć, przygotowania do otwarcia jej idą pełną parą. Z pomocy taty, kurde, nie umiem się wysłowić. Już ta robota trochę idzie, fajne są przedziałki. A w jednym przedziałku już znajdują się zwierzątka. Już pewnie wiecie, jakie to są. Oczywiście owce kiedyś miałem, później nie miałem. Trafiły się w przyzwoitej cenie, to kupiłem. Przymkniemy, żeby mi nie uciekły. Jak widzicie, takie już tutaj jest wolierka, wchodzimy do nich. Widzimy. Dzień dobry, koleżanki. Co tam słychać? Są to trzy owieczki. Ta czarna jest kotna. Dwie białe są młodsze, prawdopodobnie z tego roku. Tak więc one jeszcze kotne nie są, aczkolwiek na przyszły rok albo kupię do nich baranka, albo po prostu sobie je wypożyczę. O, jak widzicie, są trochę bojące, bo są u mnie dopiero od bodajże 3 dni. Tak więc no wiadomo, są troszkę takie jeszcze strachliwe. Tam trochę im tak zasłoniłem, żeby wiatr nie wiał. Dzisiaj albo jutro jeszcze będę chciał tutaj połowę właśnie zagrodzić, tak przed wiatrem, bo jak widzicie, są takie siatki tutaj puszczone, żeby typowo na ptaki było. Aczkolwiek na górze jeszcze muszę sobie pozatykać, ale to wiecie. Z grubsza robota już zrobiona, teraz tylko takie do popieszczenia, jak to się mówi, rzeczy. No i tak one się prezentują. No zaraz im damy jeszcze jeść. Wodę widzę nie wypiły, to im nie będę zmieniał. Dopiero wieczorem. Ale zaraz im damy sianka i ziarna. Ale zanim, no to jeszcze przejdziemy tutaj, przymkniemy sobie, żeby mi tutaj nie zwiały. Elegancko do kolejnej przestrzeni. Wygląda ona tak też. Te same wymiary są. To jest na razie tu nic nie ma, więc tak jest, wiecie, pozapierane, bo powiem wam, że te owce to też były tak, można powiedzieć, takie spontaniczne trochę i nie było nic tak za bardzo przygotowane pod nie. I im po prostu tak zadasiłem, znaczy zadaszyłem. Dałem taką ściankę, żeby im nie wiało, czymś tam popodpierałem. Ale oczywiście tutaj będę chciał, jeżeli już będą jakieś typowo takie właśnie owce, coś, to taką chociaż dać zabudowę tutaj, żeby im nie wiało, no i chociaż z połowę tak tu z przodu, nie? Ale ogólnie ona, chodziło o to, żeby była też taka przewiewna woliera. W razie co na przyszły rok na jakieś bażanty, może pawia, jakieś kury ozdobne. Tu jak widzicie z przodu na pewno nie ma prawa, żeby wyszły, bo wszystko jest elegancko przymontowane. Ja tylko tak jak mówię, jeszcze górę tutaj jakąś siatkę puszczę, I ewentualnie na jakiś drobniejszy drób, no to... Aczkolwiek co mi tu wyjdzie, chyba bym musiał papugi trzymać, żeby mi stąd pouciekały. Tak więc tak wygląda. No i jest jeszcze jedno. Jeszcze. Tu jest trochę bałagan. Oczywiście koza mi tu wparowała i miałem tutaj plandekę i widzicie, co koza z plandeką zrobiła. Bo tu im rzuciłem siano dla kóz. Tamte, co sobie tam chodzą. Ale no jak wiemy, rogate nie mogą być tutaj. Tą siatkę musieliśmy wymienić, bo niestety dziurę zrobiły w tamtej. Nie są nauczone do trzymania w pomieszczeniu, tym bardziej, że chodzą cały czas na podwórzu. I one, wiecie, tutaj chciały bumbać i widzicie, o, zaczęły rozpychać, tak więc typowo rogate kozy się nie nadają do tej woliery. No chyba, że wiecie, są nauczone do zamknięcia i nie są moimi kozami, bo moje to tam mają wywalone na wszystko, chodzą sobie gdzie chcą. Tak więc takie się nadają, czy bezrożne, one tam nic nie zrobią, tak jak owce. No, tak więc tak jeszcze wygląda. No i tutaj jest taki, można powiedzieć, jeszcze też wychodek, przedsionek, znaczy wychodek, kurde, to nie kibel. No, mniejsza z tym. Takie deski jakieś takie, wiecie, coś, co dalej do roboty. Tu też takie prowizoryczne są drzwi dorobione. Nam się śpieszyło trochę. Tu nawet się obniżyło mi trochę. No i to jest taka deska po prostu randomowa była przykręcona, aczkolwiek te drzwi są do poprawki. No i tak to wygląda, no widzicie, tyle czasu czekało, z rok ponad i w końcu woliera zaczyna być budowana, aczkolwiek widzę, że tutaj coś mi przecieka i to tak bardzo mocno i kurde, muszę wejść na górę, bo ja wcześniej nawet się nie zorientowałem, że tak przeciekało. Nie wchodziłem tutaj, bo to było tak wszystko zostawione. Znacie temat, poszedłem do roboty, zrezygnowałem z tego wszystkiego i po prostu nawet tutaj nie wchodziłem do tej wiaty. Tak więc to jest do poprawki i tam z przodu jeszcze troszkę. Ale no, możecie napisać w komentarzu, jak wygląda. Nawet powiem wam, mi się podoba. Nie wiem jak wam. Ciekawe. Zobaczymy, jak to będzie na wiosnę. Wiadomo, na wiosnę dopiero tutaj się ruszy życie. No teraz tak owce są na razie. Aczkolwiek no jak przyjdą przymrozki, to oczywiście one będą do obory zaniesione. Wiadomo, żeby im ciepło było. Tym bardziej, że ta czarna ma się kocić. Nie wiem kiedy. Nie znam się. Poprzedni właściciel nie wiedział. No ale cóż zrobimy. Zostaje tylko oczekiwać. Wiadomo, jak wymionka jej się powiększy, no to wiadomo, że już kocić się będzie. Ponoć kociła się około 3 razy. Niby miała po 2 sztuki, raz miała 3. Jak będzie, zobaczymy. Ja bym się z 2 sztuk cieszył. Podejrzewam, że tamta to pewnie jest też po tej czarnej kozie. Tak za bardzo nie dowiedziałem się od nich takich szczegółów, ale no podejrzewam, że może baran był biały i matka czarna i też one takie, widzicie, wychodzą. Tamta jest fajna, taka rudawa na pyszczku. No już się nie denerwuj, no już wychodzę. Dam wam trochę mieszanki.
No i tutaj taki też jest przedsionek na jakieś rzeczy, na coś tam, taki w razie W. Ale też można go na wolierę przerobić mniejszą. A wy tu nie podajadaliście. Kukurydzę też trochę dostały. No jest tu do zrobienia paśnik, aczkolwiek teraz za bardzo nie miałem czasu, bo po prostu. I chcę jakoś tutaj taki mały paśniczek im fajny z palec zrobić też właśnie na sianko, żeby miały. No bo wiadomo, siano na ziemi to no nie bardzo, tak? Trawik ładny. Dostaną taką garstkę. Nie chcę im za dużo dawać, bo ja tutaj przyjeżdżam 2-3 razy dziennie, a żeby sobie po prostu trochę pożuły, jak to się mówi. Tu macie. One są, powiem wam tak, niby dzikie, ale o, jak im rzucę, to do mnie podejdą. Nie boję się, są takie po prostu lekko przewrażliwione. No ale wiadomo, kto jakby był w obcym miejscu, nie bałby się, tak? No chyba to jest oczywiste, że po prostu nie mają takiego zaufania trochę, nie? Ale no wiadomo, jak się nie będzie straszyć, nic robić, no to przyzwyczają się do nowego właściciela. Już zaczynają podchodzić. Podejrzewam, że jeszcze taki miesiąc i wiecie, miesiąc to jest taki duży, duży hak, bo to i nawet za 2 tygodnie już mi z ręki powinny jeść. Jak się do mnie przyzwyczają, zobaczą, że żadnym zagrożeniem dla nich nie jestem. A co to też straszyć, czy nie daj Boże bić zwierzęta. Takich rzeczy nie praktykujemy. No to jakiś tych bułek takich zostały też ziarnistych, mówię, a niech se też pojedzą. Nie wiem, co tam dokładnie dostawały. Marchewkę, jabłko. No zobaczymy. Kiedyś owce miałem, kameruńskie, te wełniane, ale to tam nawet nie wiem, czy one na kanale były, może raz, ale to też były na zasadzie takiej, że kupione i w ciągu miesiąca jakoś sprzedane, bo się trafił klient. A te mi się spodobały i tych to nie sprzedam, bo naprawdę są fajne takie. Tamte co miałem były wyższe, a te są takie z tych niższych trochę owieczek. Takie normalnie ala miniaturki. Wiecie, tu się duże wydają, ale no mniej jak takie pod kolano mi są. Tak więc fajne, fajne. Na wiosnę je przytnę. Zobaczymy, co z tego będzie. Może się dziś jakiś baranek tani trafi. Aczkolwiek powiem wam, że ja mam po prostu takie troszkę, jakby to powiedzieć, taki uraz na psychice z tymi baranami, bo miałem Kameruna kiedyś, no to mi całe kojce w oborze porozwalał rogami, taki był pierun z niego i na mnie też nieraz się rzucił, dlatego taki mam lekki dystans do tego barana, ale wiadomo, nie każdy baran jest baranem, jak to się mówi, nie? Tak więc no zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ale to na pewno dopiero na wiosnę, chyba że coś się trafi. Wy mnie może do końca nie znacie, ale tak jak rodzina to wie, że ja mówię, że nie, a później wyjdzie jak wyjdzie, że jednak się coś kupi. Damian pomyśli, a kupię sobie, bo mi się spodobało.
Beśki, beśki, beśki. Tak więc ja jestem taki, można powiedzieć, nieprzewidywalny. Mówię tak, a zrobię inaczej i kupię. Oczywiście w pozytywnym znaczeniu, nigdy w negatywnym. Tak więc no co, tak wyglądają nowe nabytki, tak wygląda nowa wiata. Tam też oczywiście zabiję później, zostawię czymś, tak jestem, no. Powiem wam, w ciągu jednego dnia zrobiliśmy, tak więc i tak jak w ciągu jednego dnia, patrząc, że te dni do teraz są naprawdę krótkie, do godziny 17, nawet nie, po 16 można coś zrobić, a jak jest brzydka pogoda, to i typowo do 16, no to i tak w miarę nam poszła ta robota. Tak więc co, jeśli odcinek Wam się spodobał, zapraszam do zostawienia jeszcze raz łapki w górę, subskrypcji na kanale, komentarza. A ja już nie przedłużam, widzimy się w kolejnym odcinku. Możecie napisać, czy również macie jakieś zwierzątka, owieczki, kozy, kucyki, coś w tym stylu. Tak więc do zobaczenia w kolejnym filmie. Na razie i cześć. Strzałka.